Jeszcze opowiem Wam o jednej książce dla starszych dzieci I ty możesz zmienić świat. Tutaj są 42 inspirujące historie o niezwykłych dzieciach. Mamy to z wydawnictwa Media Rodzina. To jest książka, w której poznajemy historię dzieci. Dzieci, które czegoś dokonały i to nie jest tak, że one, wiecie, urodziły się i od samego początku sobie myślały, dobra, to ja dokonam czegoś wielkiego, żeby zmienić świat. Tylko to są dzieci, które w jakiś sposób zostały rzucone w, ja bym powiedziała, otchłań historii i zmieniły ten świat, miały wpływ na zmiany, na najróżniejsze zmiany, sposób myślenia. Niemniej jednak nie jest tak, że to planowały od samego początku. Tu zobaczcie, mamy tutaj Louis Braille, to jest postać, która opracowała czytanie alfabetem Braille'a, czyli dla osób niewidomych. Mamy tutaj mnóstwo inspirujących dzieciaków i co jest fajne w tego rodzaju książkach, no bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że takich książek, w których poznajemy bohaterów, sławnych ludzi, jest naprawdę cała masa. To często są historie opowiedziane z perspektywy dorosłego i to są życiorysy dorosłych ludzi. A tutaj mamy dzieci. Dzieci dla dzieci. Jeśli macie w domu jakieś <laughs> dziecko, które uważa, że ja nie umiem, ja nie dam rady, ja nie zrobię, szybko się poddaję, albo ogólnie nie interesuje go wiele poza czubkiem swojego nosa i ewentualnie ekranem telefonu, warto naszym dzieciom podsuwać tego rodzaju książki, żeby pokazać, że istnieje coś więcej i istniało od zawsze. I to nie są postacie, wiecie, tylko historyczne. Mamy tutaj postacie, które się urodziły w roku 99, no to nie można powiedzieć, że jest to jakaś zamierzchła historia. Albo mamy postać urodzoną w roku 2005, więc naprawdę jest tego bardzo, bardzo wiele i tych inspiracji tutaj dla dzieci, które podpowiadają dzieci, i to jest największa moc tej książki moim zdaniem, jest tutaj cała masa. No tak jak tytuł wskazuje, 42 historie, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jak będziecie mieli okazję, może ja na blogu Wam wymienię, jakie tutaj są postacie, żeby też było wiadomo, kto <laughs> czego dokonał, bo chodzi o to, żeby nasze dzieci odnalazły tutaj siebie, żeby jeśli to ma być inspiracja, to faktycznie warto, żeby nasze dzieci znalazły tutaj kogoś podobnego, z podobnymi zainteresowaniami, z podobnymi problemami być może, żebyście wiedzieli, czy to pasuje do Waszych dzieci i do ich upodobań.